Cześć witam wszystkich widzów na moim kanale i w grze GTA V Tak, jeszcze pracuję nad tym przywitaniem ale myślę, że już niedługo będziemy mieli takie stałe jedno Oczywiście też możecie podpowiedzieć w komentarzach jak zaczynać Może wcześniejsze było lepsze, czy może teraz jest ok A my grzejemy teraz na misję Pewnie pamiętałem w zeszłym odcinku co to było, ale teraz już nie pamiętam Zaparkujmy sobie samochód elegancko O, płodrzem sobie już wchodzić Bo tu jest jakiś beton

This statue here of impotent rage, this fucking meant more to me than Johnny K. meant to anyone, and they smashed it. Those pathetic midlife crisis, hog riding, shaven headed, fruity leather, chapped wearing fucking assholes. They're assholes, Trevor, they are. They're chapped wearing assholes. Wait, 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 you little shit. Whoa, whoa, whoa. Hey, Michael fucking Townley, right? Bitch wife, two kids, 45, find them go santos to a big big place trevor there's lots of people you are fucking useless huh find out who did that fucking robbery all right and if michael townley lives there or anyone matching his description i'm gonna kill you and your fucking cousin am i being clear now yes trevor thank you now smile yeah. uh -huh. That's better. Czyli jeszcze nie znalazł. Ale uśmiech szczery z przekonaniem. Nie może przeżyć tej figurki. No te kłady się tu wzięły. O, będziemy się uzbrajać. A z tego co widziałem, tu Trevor ma nawet sporo kasy. Mam. how do you feel about brand synergy, huh? TP Industries Ammunition. Good, cuz you're about to make a corporate gift of a rifle, a high-powered scope and a suppressor. A take whatever you want, Trevor. I can't afford another fire. That's the rifle I need. I Sniperkę bierzemy. Czyli bierzemy coś konkretnego. A, scope and a eee, skórkę? O, świetnie. Zawansowana wymiota, oczywiście, że chcę. Umi, yy, Ammo na pewno. Dużo amunicji chcemy. Czap, czap, Spamuj to! A da się kupić całość? Nie da się. Muszę tak klikać. Dobra, 2000 mi wystarczy. Dobra. Yy, może jednak tą skórkę? A, niech będzie. Ło. Wow. 32,5 dobra. Tyle mi potrzeba było. No to jak tyle. To jedziemy dalej. 16,2% ukończonej fabuły. Fabuły czy 100% gry. Run! I Roger that, Trevor! But you gotta look out, because there's bikers all over this airstrip! Of course there are! Two planes are touching down at the field on a weapons run! We're gonna wait till the right time and appropriate them! We are? Yes, we are! Did I get it wrong? I'm waiting at the water tower! I'm up here. I don't see the hardware, but I do see a hell of a lot of bikers. Lecimy na szczyt i będziemy strzelać. Będziemy się mścić za figurkę. Nie powiem, po tylu latach ta gra nawet, nawet ładnie wygląda. Co my tutaj mamy? Do kogo my możemy tutaj strzelać? A, nie przeczytałem, był dialog. Dobra.

By the tower taken care of. Keep moving, make Dobra. yourself useful. Hurry up, you're making me wish I brought the guy in the clown face. Shit, I hear an engine. They're gonna see that guy you shot. Quick, shoot out the lights on the tower above him. There's one, and there's the other. You got him. I'm the, the, the guy in the van the really stops and gets out. Tak, dopóki nie wysiądzie, będzie trąbił. Wiem, wiem, wiem. No, tylko że on na niego zapalił światłami i przejechał obok niego. Nie zauważył go. No gdzieś dzwoni.

Mam na ciebie Jestem na Mam patrzeć. Tam ktoś jest jeszcze. Shit. He's coming out before our door. Już jak strzelę, to przestrzelę pewnie butlę. Dajmy w nogę. Żeby tylko nie w butle, bo będzie eksplozja, tu jeszcze ciężarówka stoi. Nie byłoby to korzystne chyba dla tej misji. hit hmm. <sad encanting Mechanics> okay. the chopper everyone's gonna know we're here try and hit the pilot when he's settled they might think he crashed might they they might Na tutaj zdjęci, odejmujemy tam ładuj będę starał się używać zdolności w ostateczności troszkę wychodzi kurde że sobie pocisków do granatnika nie kupiłem, to po prostu za moimi plecami. Nie wbiec w śmigło, tutaj będę przeładowywał? Bang! Łobodu! Bang bang, łodu! Gdzie? gdzie? Gdzie, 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 gdzie? Tu jestem. Dobra, leć, leć człowieku, leć nie. Nie patrz na nich! Tu coś jedzie. Tamten go. To, tamten jest jakiś taki uparty. pole nie chce zdechnąć. Tak, genialny plan. No bo nie. nie wystartuje z tobą. Ja Guns is in a boat just off the coast. Hey, there's a biker on your wing, Trevor. I am aware of this. Well, you gotta get him off. Do a roll or something. Well, the man on my wing presents no immediate danger. I'll do my best to oblige you. he's still there? for kończy. guns already wiesz, nigdzie już chodzi. Może to nie był najlepszy pomysł. Enterprises has been exploring a takeover of some lost MC business in the armaments and narcotics sectors for some time. And that kind of requires someone to purchase our guns. Right, of course. But Johnny K and the figurine? Recent events, my impending departure included, have only expedited things. Trevor Phillips Enterprises is a far superior organization to the Lost Leather Club.

Le co niżej niż ty, nie wykryją mnie. To się pierdziele w wodę. Shipment successfully delivered, Ron. Now remember, if you beat me to the airstrip, I'll butcher your carcass and wrap you in Pewnie, że się pościgam, tylko że chcę most zaliczyć. Ja nie mam zaliczony drugi. Tam jest jeszcze trzeci. Bardzo fajnie. I tak tutaj nie mogę poleciać, tak w lewo bardziej, ale to jest baza, tak. I tak muszę nisko dosyć lecieć. Pojawi mosty.

No maybe that we we that business like i hadn't thought of that we might be able to buy into oscar's thing but leave that to me ron i'm sorry to ask this but does your contact pay well for this kind of shipment because i've got those lawyer fees for the divorce and my settlement costs oh he pays better than any in this sorry country that's good to hear man Gdzie się wysuwa podwozie i landuje? Najmniej no próbujemy. Bardzo ładnie mi to wyszło. Nawet nie wiedziałem, że tak potrafię. I think that was adequate restitution for my impotent rage statue. That was a mighty fine statue, Trev. That was a mighty fine piece of plastic shit. But there is no price for emotional attachment. I mean, you might forego your cut to uh, alleviate my heartache. I might. Yeah, I mean I will. Good idea. We don't have time to dwell on that now. Because we got more runs, Ron. If there is one thing that they need south of that big fence, it is guns. <laughs> Trevor Phillips Industries. Technical expertise, hmm? managerial innovations, unstoppable. Oh, that's right. Now go. I need to meditate, or masturbate, or both. Okej, okay, możemy kupować I odniosę się do jego medytacji Czy u niego medytacja a masturbacja to nie to samo? Posiadanie nieruchomości, cotygodniowy dochód Wykonywać misje, o to jest dla Franklina na pewno, bo zielsko jest Przemietniczoch Dobrze, misji przemytniczych, może jak kupimy to, ciekawe ile to kosztuje, rozwiniemy na 70%. A widzisz, mogłem to sobie zrobić do 50% i tak nas nie stać. A my mamy łazik. Dużo się zaczęło działać teraz, fabularnie popularnie, żeśmy poznali panego Trevora ale pojedźmy sobie na kolejną misję 17 minut odcinka myślę, że znajdziemy spokojnie Aha, która lotnisko Trevor'a Czyżby to, do którego jedziemy? Nie wiem, możliwe. Nie no, bardzo się przyjemnie tu prowadzi. Kim jedzie. jedzie, to prowadzi pilniczek na wierzchu, chłodzonko jest. Tutaj na główkę nam nie będzie kapać. Jest taki... szmata rozwieszona. Blandeka. No tak, no to lotnisko przejął. Przewor. Tu chyba jest szkoła? Zatania? Jest coś takiego w tym? Więc nie wiem, czy mi się przypadkiem z Sandra z nie myli, albo z online'em, tam, tam na pewno jest. No, poczekajcie moment. Niestety muszę kończyć. Ten odcinek będzie troszkę krótszy ale myślę, że to nic nie zmieni. Zachęcam do zostawienia lajka w górę, komentarza. Ja się z Wami żegnam. Cześć.